Ona temu winna, ona temu winna, wszystkiemu winna matka, no ewentualnie ojciec, <laughs> ale na pewno rodzic. Jakiś rodzic jest winien. Często jako dzieci byliśmy wbijani w poczucie winy. Co jest z tobą nie tak, że tak robisz? Jak ty tak możesz robić, ty mały, zły człowieku? Teraz przyjdzie na ciebie kara. Popełniłeś błąd, to teraz pobądź z tym ciężarem, jakim jest rozczarowanie otoczenia na twój temat. I niestety te echa wychowania poprzednich pokoleń odzywają się w tu i teraz, w dzisiejszym byciu rodzicem dla wielu współczesnych matek i ojców. Więc jeżeli nasze dziecko potrzebuje, żeby postawić mu granice, ale w nas Um, odzywa się to poczucie winy, co jest z tobą nie tak, co jest z tobą nie tak, jak ty go wychowałaś, jak to możliwe, że, że twoja córka robi takie rzeczy. Jeśli do tego postawienia granicy przyłączy się ten głos, co jest z tobą nie tak, który jest takim głosem, który się odzywa właśnie w odpowiedzi na to, że pojawił się jakiś błąd, jakaś, jakaś trudność i pojawia się to uczucie, jesteś winien. To możemy postawić dziecku granicę, ale to będzie podszyte takim właśnie ym, głosem, zawiodłeś mnie, nie nadajesz się. Ym, I nawet jeśli to, co mówimy, ma sens i jest potrzebne, to ta nuta, która się pojawia właśnie na trudność, może być czymś, na co dziecko zareaguje: ej, spadaj, nie chcę tego, nie będę, nie przyjmuję tego, odwracam się od ciebie, nie podoba mi się to, odsuwam się od tej relacji. Bo dzieci mają bardzo dobre poczucie sprawiedliwości. Jak zrobią coś niefajnego albo przekroczą znane sobie normy, to, to one mają poczucie, że mm, to nie było okej. Ale to, czego one nie lubią, to nie lubią, kiedy, kiedy jest tam jakiś taki komunikat, który nie jest to tu i teraz, który jest właśnie w jakimś takim ciężarze, który często właśnie rodzicom w takich sytuacjach się przyplątuje w sposobie mówienia.